Jak stylizować krótkie kowbojki i półbuty w stylu Mary Jane, takie z paseczkami na niewielkim obcasie. Oglądajcie dalej, zobaczycie, jak ja tam wymyśliłam kilka stylizacji, może się zainspirujecie i będzie Wam łatwiej tworzyć outfity z rzeczy we własnej szafie. Zapraszam. Widzicie, jakie są przesłodkie? Po prostu idealnie pasują do tej sportowej stylizacji. Właśnie dlatego, że przełamują look i mało tego, są w najmodniejszym srebrnym kolorze. No ja nigdy nie myślałam, że jeszcze w swoim życiu pięknym i długim będę nosiła baleriny z takim zachwytem. No są po prostu przesłodkie. Brak słów. Tu akurat połączyłam torbę z butami, ale według mnie do tego błękitnego zestawu no świetnie to wygląda. Więc jeżeli to jest takie modowe zestawienie, można. I oczywiście podwinięte nogawki w spodniach, żeby pokazać piękne buty. Srebrna szoperka będzie też genialna do szarych total looków z kroplą czerwieni na przykład. Ideolo.